Nagle zza krzaków wyszedł mały kotek o imieniu Mruś. Mruś z przerażeniem. Spike, pomóż! Moja ulubiona piłeczka zniknęła! Detektyw Spike z podejrzeniem. Czy to możliwe, że te dwie sprawy są ze sobą powiązane? Spike postanowił zorganizować zasadzkę. Poprosił wszystkie zwierzęta w parku, aby zostawiły swoje zabawki i kości w jednym miejscu, aby stworzyć kuszącą przynętę dla złodzieja. Noc zbliżała się wielkimi krokami, a Spike ukrył się w ciemnym zakamarku parku, czekając na podejrzanego. Wokół panowała cisza, przerwana jedynie szeptem wiatru i odgłosami nocnych stworzeń. Po godzinach oczekiwania Spike dostrzegł cień skradający się w kierunku zorganizowanej kryjówki. To był moment, na który detektyw czekał. Był to cień lisa. Jego oczy błyszczały z zainteresowaniem, gdy